O manipulacji w Kościele chciałam dzisiaj porozmawiać, o takim problemie, który jest dosyć powszechnym problemem, natomiast o tym się raczej nie mówi. I o takim jednym aspekcie tej manipulacji, gdzie ktoś posługuje się właśnie fragmentami Biblii po to, żeby mieć wpływ na innych ludzi i żeby ci ludzie, zmusić tych ludzi właśnie do słuchania tego, co ta dana osoba, czy dana grupa, czy dana wspólnota mówi. I bardzo często um, takie osoby posługują się właśnie fragmentami Biblii, czyli na przykład e, biorą fragmenty z Księgi Przysłów i e, tam są e, fragmenty, w których właśnie e, jest napisane, że mądry słucha rady, że głupi nie słucha i tak dalej. E, zakładając z góry, że ta osoba ma radę dla nas, e, której powinniśmy słuchać. Albo podpieranie się fragmentami, gdzie Bóg ustanowił różne służby w Kościele, proroków, nauczycieli, apostołów i tak dalej. I to oznacza, że jeżeli ktoś jest rozpoznany jako nauczyciel, jako prorok, jako ktoś, kto ma przewodzić stadem, to znaczy, że my musimy go słuchać, ponieważ on ma tą mądrość życiową, on jest nauczony przez Pana i on powie do naszego życia to, co jest dobre. Jeżeli my tego nie przyjmujemy, no to znaczy, że mamy pychę w sobie, ponieważ my nie chcemy tego słuchać i to jest problem. I teraz, czy faktycznie Bóg ustanawia służby w Kościele? Tak. Czy faktycznie są ludzie powołani do służby proroczej, nauczycielskiej, apostolskiej i tak dalej? Tak. Czy faktycznie mądry słucha rady? Tak. Głupi nie słucha rady? Tak. To wszystko jest prawda, bo tak jest napisane w Biblii. Ale co jest kluczowe tutaj? Kluczowe jest to, że każdy z nas ma Ducha Świętego i każdy z nas rozpoznaje, kto w danym momencie ma ten autorytet w danej kwestii. Bo ja na przykład nie wierzę w coś takiego, że jest jedna osoba, która ma pełnię poznania i ona może być autorytetem do naszego życia, nad nami we wszystkim. Nie ma czegoś takiego, nie ma takiego człowieka, bo wtedy ten człowiek byłby Bogiem. A to jest niemożliwe. Biblia mówi o tym, że każdy z nas ma cząstkowe poznanie. Oczywiście jedni mają większe, drudzy mniejsze, jedni mają bardziej w tym zakresie, inni w tamtym, ale też nie ma autorytetu jednego, który nawet jeżeli jest powołany na przykład nauczyciel, to nie ma czegoś takiego, że ten nauczyciel wam powie wszystko w każdym temacie. Kiedy się do niego zgłosicie, on jakby, wiecie, wyciągnie z rękawa wszystkie odpowiedzi i on wam to wyłoży kawę na ławę i w tym momencie wy macie jasność, co macie robić. Nie ma czegoś takiego.
Nie, my wszyscy jesteśmy ludźmi i każdy z nas się uczy. Tak samo jak w świecie nie ma kogoś, kto jest mechanikiem, lekarzem, hydraulikiem, elektrykiem i tak dalej, wszystkim, czym tylko, co tylko możecie sobie wyobrazić. Nie ma takiej osoby. Tak samo w kościele nie ma osoby, która wie wszystko i jest autorytetem i ona jakby wie zawsze więcej niż wy. Nie ma czegoś takiego. Nawet jeżeli jest dłużej w Panu, to zawsze istnieje coś takiego jak doświadczenie danej osoby, czyli ta osoba chodzi ileś lat z Panem, ale on ją uczy rzeczy, które były kluczowe dla jej powołania oczywiście, ale przede wszystkim dla jej życia. Czyli coś, co w jej życiu zadziałało, niekoniecznie zadziała w Twoim życiu. Jest bardzo dużo elementów pomiędzy tym wszystkim i mm, wiecie, ja wiem, że w niektórych wspólnotach, czy niektóre osoby właśnie nadużywają tego autorytetu i właśnie chcąc podporządkować sobie innych, właśnie używają pewnych takich światowych nawet sztuczek, no bo ja to nazywam manipulacją, natomiast możecie, możecie to nazwać jak chcecie. Natomiast są to pewnego rodzaju manipulacje, ponieważ wykorzystują pewne nasze takie skłonności jako gatunku ludzkiego po prostu. Na przykład człowiek jest tak skonstruowany fizycznie, że polega na przykład na większości, tak? Jeżeli większość coś myśli i coś robi i coś w większości działa, to znaczy, że większość ma rację, tak? To jest jeden z mechanizmów takich psychologicznych. I to się różnie nazywa, to może być mądrość tłumu, to może być społeczny dowód słusz- słuszności. Natomiast to działa w wielu przypadkach, bardzo jest to pomocne, jest to przystosowawczy mechanizm, natomiast nie zawsze. I bardzo często właśnie w indywidualnej drodze z, z Bogiem jest tak, że to nie zadziała, bo każdy z nas jest inny i potrzebne jest to indywidualne mimo wszystko rozpatrywanie. Mniej oszczędności, no bo jeżeli się stanie jakaś, nie wiem, no, sytuacja nieprzewidywalna, nie, nieprzy, nieprzy, nieprzewidywalna, tak? Nie wiem, jak to powiedzieć, ale wiecie, o co mi chodzi. No to te pieniądze Wam się przydadzą i będą takim kołem zapasowym i to jest fajna, mądra mądrość życiowa, fajna rada życiowa i tak dalej. Natomiast no nie zawsze to jest rada dla każdego, ponieważ często, gęsto jest tak, że ludzie nie mają jak odłożyć, no i na bieżąco jakoś sobie radzą, albo na przykład potrzebują na jakieś przedsięwzięcie teraz te pieniądze i niestety no nie będą przez to mieli oszczędności, ale to jest też inwestycją, którą zwróci się w przyszłości, tak? Wiecie, może to nie jest idealny przykład, ale Chodzi mi generalnie o coś takiego, gdzie my mamy ten mechanizm po coś i on jest przystosowawczy w wielu sytuacjach, natomiast może być też wykorzystywany, kiedy na przykład dana społeczność chce wpłynąć na daną jednostkę na przykład, czy dane jednostki, żeby mieć jakąś kontrolę nad tym, co, ta, te, co te osoby myślą, co one robią, jak żyją i tak dalej. I to może być właśnie wykorzystywane, dlatego często można usłyszeć: no ale przecież wszyscy my tak uważamy, tak rozeznajemy w duchu, tak jest dobrze i tak powinniśmy robić, albo tak powinieneś robić, tak powinieneś zrobić, tak powinieneś myśleć, to jest prawdziwe, nie? I jakby w tym aspekcie jest to totalnie szkodliwe. I warto jest mieć to na uwadze, że jeżeli coś takiego pada, to znaczy, że jest to manipulacja i to nie jest zdrowy pogląd, to nie jest coś, z czym my się mamy utożsamiać i czemu mamy ulegać. Tak samo jak my w ogóle jesteśmy podatni na autorytet i sami w sobie szukamy tego autorytetu, a co dopiero kiedy ktoś posługuje się mądrymi fragmentami z Biblii i mówi: no to właśnie mnie tutaj Pan ustanowił, ja Ci mówię, a Ty przyjmij tą radę, bo ja na tym dobrze wyszedłem, albo wiecie, to nawet nie musi być tak, że ta osoba o sobie mówi, ale właśnie wspólnota o tej osobie tak mówi, stawia ją na jakimś takim piedestal i wszyscy teraz muszą słuchać tej osoby, no bo ta osoba jest jakimś tam autorytetem i większość uznała, że to jest autorytet, tak? Więc y, społeczny dowód słuszności, no okej, skoro większość tak uważa, no to trzeba jej słuchać. I jakby ja nie mówię, że nie, że nie trzeba jej w niczym słuchać, bo jakby wiele rzeczy może powiedzieć fajnych, przydatnych dla nas, budujących, wprowadzających życie do naszego funkcjonowania, ale nie we wszystkim. Są pewne obszary, w których ta osoba nie będzie się rozeznawać, nie będzie się znała i my nie możemy na ślepo wchodzić w taki, pod taki autorytet i w każdej jednej kwestii radzić się tej, albo w każdej jednej kwestii przyjmować jej autorytet i to, co ona uważa i to, jakie ona ma rozeznanie w danym temacie. I wiecie, nawet przyszło mi coś takiego, że czasami mamy pewien problem, czy mamy pewien, pewną sytuację, w której potrzebujemy rady, ale czerpiemy je od ludzi, którzy, od których nie powinniśmy tej rady czerpać na przykład, bo te osoby, mimo tego, że nawet były w podobnej sytuacji, to może w ogóle nie potrafią doradzić do naszej sytuacji, bo nasza mimo wszystko jest inna. Albo osoby, które w ogóle nie były w takich sytuacjach, w ogóle się nie znają na tych tematach, ale my się pytamy, no bo przecież każdy może mieć rozeznanie w duchu i jakby się zgadzam z tym, że jasne, czasami Bóg um, daje takie proroctwo, objawienie jakieś w danym temacie i nawet osoba, która się nie zna na danej, w danej dziedzinie, w danym temacie, jest w stanie nam powiedzieć coś, co jest faktycznie duchowe, no bo ma rozeznanie w duchu w, w tej kwestii. Jakby ja, ja temu nie przeczę, Nie, bo Biblia też o takich rzeczach mówi, ale chodzi mi o coś innego, kiedy my to traktujemy jako schemat i za każdym razem myślimy, że to zadziała, a bardzo często tak nie jest i potrzebujemy osoby, która faktycznie jest w jakimś temacie, która zna się, która ma owoce w jakimś temacie i faktycznie może nam doradzić z takiego po prostu z takiego samego faktu, że ona jakby się na tym zna, ona jest jakimś, no nie wiem, mm, nie chcę powiedzieć specjalistą w danej dziedzinie, no ale tak w cudzysłowie trochę tak. Trochę tak. I właśnie wtedy ta rada mm, jest, słuchanie takiej rady jest tą mądrością, tak? I ja też nie chcę z tego zrobić reguły, absolutnie nie chcę zrobić z tego reguły, bo myślę, że są od tego odstępstwa, mm, są wyjątki, jak najbardziej, pewnie dużo zresztą takich przypadków jest, kiedy wcale nie potrzebujemy jakiegoś kogoś, kto zna się, tylko po prostu, nie wiem, siadamy z bratem, siostrą, modlimy się i dostajemy wspólnie jakby rozeznanie w danym temacie, jakby takie też coś jest i jakby nie podważam tego i absolutnie nie chcę tego podważyć. Problem raczej jest wtedy, kiedy właśnie jest jedna osoba, która jest ustanowiona jakimś autorytetem i czy jakaś wspólnota, czy jakaś osoba i w tym momencie jakby ona wypowiada się na każdy temat i oczekuje, że inni będą tego słuchać w każdym jednym temacie, bo ona wie, bo ona się zna na tym. I to jest problem. I, i nie dajcie się właśnie wciągnąć pod taki autorytet, bo to wy jako osoby, które są nowonarodzone, jesteście nowonarodzeni, macie Ducha Świętego i to wy rozpoznajecie przede wszystkim, kto do was mówi teraz właśnie z Ducha Świętego, w tym autorytecie Boga, a nie w swoim własnym ludzkim autorytecie. Mega kluczowa rzecz.